Szczęść Boże, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj omówimy sobie, słuchajcie, piwo pod nazwą Ciemny Radler Wiśnia 0% firmy Okocim. Zanim jednak przejdę do oczywiście opowiadania na temat tego piwa, prawda, to najpierw troszkę o firmie Okocim. Firma Okocim w tej chwili od 1996 roku należy do koncernu Carlsberg z Danii. Jeżeli chodzi o jej początki, to mamy rok 1845, kiedy to do Okocimia przybywa Jan Ewangelista Goetz z księstwa Hohenzollern-Sigmaringen, czyli dzisiejsza Badenia-Wirtembergia, urodzony w 1815 roku, Jan Ewangelista Goetz. No i razem z Józefem Newmanem tworzą browar w 1846 roku i tam też używają metody bawarskiej, gdzie używają, z tego co pamiętam, chmielu, jęczmienia i wody. Co warto jeszcze tutaj powiedzieć na temat tego browaru? To to, że w 1911 roku Jan Albin Goetz, syn Jana Ewangelisty Goetza, dodaje nazwisko Okocimski, stąd nazwa Okocim. Pamiętajmy, rok 1911, tak? I w 1944 roku zostaje ten browar upaństwowiony przez PKWN, a w 1996 roku browar Okocimski, prawda, zostaje włączony do grupy Carlsberg Polska. Warto jeszcze pamiętać o tym, że istnieje taki bardzo ciekawy i fajny dowcip pod nazwą Będziem pić żywiec, aż się Okocim. Okocim, jeżeli chodzi o miasto, znajduje się w gminie Brzesko w Małopolsce. Na nazwisko Okocimski tenże Jan Albin Goetz przejął po to, żeby on był właśnie bardzo taki propolski, dlatego przejął to nazwisko Okocimski. Dobra, zatem jeszcze trochę o tym, czym jest Radler. Radler, jak już mówiłem we wcześniejszych tutaj opisach, to jest to po prostu mieszanka piwa z dodatkiem, słuchajcie, jakiegoś soku. Tak? Najczęściej no, jest to dodatkiem limonki. Tak? Pierwszy Radler był wykonany z piwa i z limonki w 1922 roku. I nazwa pochodzi od Radler cyklista, bo to było dla cyklistów wykonane. To piwo po prostu zabrakło tutaj właścicielowi gospody Kugler Am w Bawarii. Zabrakło mu tutaj piwa i dlatego dodał właśnie tutaj soku. A dlatego Radler to jest mieszanka mniej więcej 60 do 40 z tego co pamiętam, piwa z sokiem.
Także tak to, słuchajcie, tutaj to wygląda. No nie mogę się doczekać jeszcze oceny Radlera. Podobno bardzo dobry Radler z naszego polskiego bardzo dobrego browaru Kormoran. Zresztą oceniany, ja podam zresztą też link w opisie, oceniany przez Żabcie i Masonka. Żabę i Masona, czy krótko mówiąc przez tutaj ksywki oczywiście to są, czyli Kociokwik. Dobra, no to też jest Radler, a to zobaczymy tutaj, co jest napisane, tak? Więc tak. Radler bezalkoholowy, alkohol 0%, temperatura podania 4 stopnie, barwa ciemna, rubinowa, miks ciemnego piwa bezalkoholowego z lemoniadą o smaku wiśniowym, pasteryzowany alkohol 0% objętości. Składniki: woda, cukier, słód jęczmienny, dwutlenek węgla, ekstrakt słodu jęczmiennego, sok jabłkowy, sok z limonki 1%, regulator kwasowości, kwas cytrynowy, sok z czarnego bzu, koncentrat barwiący z czarnej marchewki, naturalne aromaty, sok wiśniowy 0,1%, chmiel. Wartość odżywcza w 100 ml, wartość energetyczna 130 kJ, 31 na 31 kcal, tłuszcz 0 g, w tym kwasy tłuszczowe nasycone 0 g, węglowodany 5,5 g, w tym cukry 4,5 g, białko 0 g, sól 0 g. Naturalne składniki mogą osadzać się na dnie butelki bez dodatku sztucznych barwników i konserwantów. Tak napisane. 330 ml. Tutaj mamy morską opowieść. Naszego nowego Radlera stworzyliśmy na bazie piwa ciemnego. Rzecz rzadko spotykana w świecie radlerów. Jego wyjątkowy charakter podkreśla orzeźwiający, także orzeźwiający smak wiśni. Kojarzy się on z naszym polskim latem, spędzonym gdzieś nad jeziorem. Możesz spokojnie gasić nim pragnienie z wodą, bo nie znajdziesz tu alkoholu. Michał Wąs, piwowar od 28 lat. Bardzo ładna butelka notabene, bardzo mi się podoba. Dressing, prawda, i tak dalej. Naprawdę ładna. Ładna, bo nawiązująca, słuchajcie, widzimy wiśnią, prawda, ciemnym kolorem właśnie do piwa ciemnego. Kapsel wygląda tak, 0% alkoholu, nic nadzwyczajnego. No i próbujemy piwka. Najpierw zapach. Zapach takiego cukierka wiśniowego, o, tak bym powiedział. No ewidentnie, wiśniowy cukierek. Lejemy. Zobaczcie, jak to piwo pracuje.
Piana, jak widzimy, czerwona. I próbujemy. Ojej, takie... No, mówiłem, to jest wiśniowy cukierek ewidentnie. Tak jakby wziął ktoś w płynie cukierka z wiśni i go rozpuścił. Taki wiśniowy, sztuczny cukierek. Coś takiego. To jest, powiem tak, w smaku porównywalne ze słodkimi napojami. Tak bym to określił. Takie słodkie napoje, jak dajemy czasem dzieciom kokolino, prawda, jakieś takie inne, to jest coś w ten deseń, prawda? Szybko znikająca piana, co jest dużym minusem. Kolor właściwie takiego barwionego soku, a nie ciemnego piwa. Ewidentnie. To chyba ciemnego piwa nie widziało, z tego co wiem, zresztą na oceńpiwo.pl też tak mówili. Także tak to, słuchajcie, tutaj wygląda situation. Trochę mi się to zgniotło, ale nieważne. W każdym razie mówię, no piwo ewidentnie słodkie, ulepkowate, czy niedobre. Da się to wypić, ale jako sok. Pod co ten soczek? W zasadzie nie pod jabłka jakieś, słuchajcie, pod jakieś, powiedzmy tutaj, bym powiedział, suszone owoce, ewentualnie jakieś, może pod rodzynki, może pod mieszanki studenckie. O, pod mieszanki studenckie byłoby fajne, wiecie? To tak zwane piwo. Ale piwa chyba to nie widziało. Bardziej bym powiedział, że to taki soczek. Taki soczek typu... Były kiedyś takie soki, to nie... Zbyszko, o! Zbyszko. Zbyszko czy cytryny, prawda? Zbyszko... Tam, to pod to Zbyszko pasuje, o. Doskonale. Za dużo soku. Za dużo, słuchajcie, takiej sztuczności wiśniowej. A ja wiśnie bardzo lubię. A to jest słodkie jak ulepek. Notabene. Wiśniarski w końcu mam nazwisko, nie? To wiśnie muszę lubić. No, także to jest taki słodki, ulepkowaty coś. Do tej szklanki myślę, że pasuje, bo ta szklanka, właściwie szklanka czy szkło do piwa, bo to ma jednak nóżkę mimo wszystko.
Taki wydłużony pokal, nie wiem jak to nazwać. W każdym razie fajnie tą pianę pokazało, ale ta piana też szybko znika. To mi się też bardzo nie podoba. Piwo powinno mieć dobrze utrzymaną pianę, moim zdaniem, dobre piwo. No chyba że jest to, nie wiem, jakieś angielskie piwo typu, nie wiem, bitter powiedzmy, czy jakieś inne angielskie piwa, to tam piana jest wręcz niepożądana. Tutaj natomiast myślę, że w tym radlerku mogło to piwo jednak tą pianę utrzymać dłużej. A to tak trochę jak w niektórych napojach gazowanych. Wojciech Cejrowski o tym piwie, słuchajcie, mógłby powiedzieć jedno. Słodziusie. Takim naciskiem na słodziusie. Takie po prostu słodziusie, aż przesłodzone. Także słuchajcie, nie polecam tego piwa. Absolutnie nie. Natomiast myślę, że i spróbuję na pewno tego piwa, dobrym piwem radlerowym, czyli dobrym radlerem, przepraszam, że R wymawiam, będzie piwo Kormorana. No ale to wiem skądinąd od żabci Emersona, które mają koty zresztą notabene, skąd nazwa kociokwik. Dobrze, zatem wasze, chciałem powiedzieć zdrowie, no ale nie wiem, czy piwem o tak dużej ilości, no chyba jednak tam są konserwanty, różnego rodzaju wzmacniacze smaku i tak dalej, to czy jest sens mówić, że na zdrowie? Szczęść Boże też nie wypada. Po prostu babci też bym nie polecił tego piwa, bo babci wszystkie zęby wypadną. Co ja bym wam miał na koniec powiedzieć? Trzymajcie się po prostu. I miejmy nadzieję, że tak poza piwem, że już niedługo będziemy mogli zdjąć te namordniki z twarzy. Szczęść Boże. To już tak od siebie. Marcin Wiśniarski, dobre piwo.